Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Planeta nam się spaliła.
To jest baju baju dla frajerów.
<laughs> Nie no, dokładnie ja tak samo sobie pomyślałem.
Najpierw przyszli po 27-letnie auta z silnikiem benzynowym i 18-letnie auta z silnikiem diesla. Ale ja milczałem, bo nie miałem 27-letniego auta z silnikiem benzynowym ani 18-letniego auta z silnikiem diesla. Potem przyszli po 25-letnie auta z silnikiem benzynowym i 16-letnie auta z silnikiem diesla. I nie odezwałem się, bo nie miałem 25-letniego auta z silnikiem benzynowym ani 16-letniego auta z silnikiem diesla. Potem przyszli po 22-letnie auta z silnikiem benzynowym i 13-letnie auta z silnikiem diesla. I znów nie protestowałem, bo nie miałem 22-letniego auta z silnikiem benzynowym ani 13-letniego auta z silnikiem diesla. Potem przyszła kolej na 20-letnie auta z silnikiem benzynowym i 11-letnie auta z silnikiem diesla. I znów nie protestowałem, bo nie miałem auta 20-letniego z silnikiem benzynowym ani 11-letniego z silnikiem diesla. Wreszcie przyszli po moje auto i nie było już nikogo, kto wstawiłby się za mną.